Na białym tle odręczny napis Ligawka Łempice koło Ciechanowca, grudzień 1982 rok. Film czarno-biały.
Do lasu się chodziło, jak te, wiadomo, jak te ligawki robili. To się poszło do lasu, oglądało się na tę sosnę, któreś gałęź, wiadomo, taka dobierało się. To się wchodziło na te drzewo w ten czas. Nie dało się tak, to na pasek, czyli po drugim drzewie. Przeważnie takie kośne krzywe. O to oni najładniejsze takie wyglądają. Bo proste to takie oni tego wyglądu nie mają, jak proste. A takie ładne krzywe to się dobierają, w ten czas się wchodzi na sosnę. To czasem to tragiczne wejść. <laughs> A jednak ja starowaty już 60 parę lat mam i jednak takie mam jeszcze zdolność, że jeszcze skradę się na tę sosnę.
Starszy mężczyzna stoi na gałęzi wysokiej sosny. Odcina duży konar i zrzuca go na ziemię. Ostrożnie schodzi.
Tylko w Adwencie. Przeważnie Adwent. Przed Boże Narodzenie. To zwiastowało, że się Pan Jezus narodzi. To pasterze, jako jest pamiątka. Pasterze szli później do Pana Jezusa, jak się Pan Jezus narodził, z trąbą. I to ta jest tradycja. Ta. Od tego czasu to płynęła i tak nadal płynie. I robił to ten, który miał zamiłowanie do tych grania. To i w ten czas on miał zamiłowanie do tego grania i sobie ligawki zaczął robić. I zrobił. I w ten czas, jak zrobił, to wiadomo i grywał.
Mężczyzna wchodzi do wiejskiej chaty, w której mieści się jego pracownia.
Gałęź to się wybiera sosnowe, przeważnie drzewne sosnę. No i później się, jak wybierze się ją, to się obrzyna, przywozi się do domu, obciesuje się ją tak, jak ma być ta ligawka poświsło.
Mężczyzna obciosuje siekierą korę z gałęzi ściętej w lesie sosny.
Później się ją opiłowuje raśplo, czy hebelkiem.
Rzemieślnik kładzie gałąź na drewnianej podstawie i kontynuuje dalszą obróbkę. Strugiem i heblem pozbywa się resztek kory i nadmiaru drewna. Powierzchnia staje się jasna i gładka. Drewno ma kształt olbrzymiego rogu.
Wytwórca wygładza powierzchnię drewna pilnikiem. Gdy kończy, ocenia swoją pracę. Ogląda przedmiot z każdej strony. Jest on bardzo duży, węższy na jednym końcu, rozszerza się ku drugiemu. Ma delikatny, łukowaty kształt.
Później się rozrzyna, rozpoławia się ją na dwoje, się środek ten wybiera, czysto. Jak jeszcze jest mech taki, to się bierze ten mech taki jest z żelazem, upala się, bolec taki okrągły i tym bolcem jeszcze się wypala ten mech, żeby było gładko.
Na ujęciu podobne gałęzie, niektóre już po obróbce, stoją oparte o ścianę. Przed nimi stół stolarski z narzędziami. Mężczyzna bierze dużą piłę do drewna. Tnie gałąź na pół, zaczynając od węższego końca. Po rozcięciu niewielkiego odcinka mężczyzna wkłada między dwie połówki mały kawałek drzewa. Kontynuuje cięcie. Mężczyzna przytrzymuje szerszy koniec drewna nogą. Przecina drewno na pół. Mężczyzna odkłada piłę. Jedną połowę układa na długiej drewnianej podstawie. Dłutem i młotkiem wyciosuje środek gałęzi. Zaczyna od szerszej części drewna. Mężczyzna rysuje przy boku linię, do której będzie wyciosywać drewno. Rzemieślnik kontynuuje pracę.
Kawałek drewna po wyciosaniu przybiera kształt zwężającej się rynienki. Mężczyzna specjalnym narzędziem czyści i wygładza środek. Druga połowa gałęzi została poddana takim samym obróbkom. Mężczyzna przymierza do siebie obie połowy. Kuca przy piecu kaflowym.
Się glans papierem wyczyszcza środek. Później to się wyczyści, to ustnik. Ustnik ten się, na ustnik się ustawia taki kawałek, jak ma być na ustnik. Tutaj co ma być do ust to serce, a tutaj środek musi być wąziuchny, a tam znów to się rozchodzi w trąbie w środku, znów serce.
Mężczyzna wyjmuje ze środka pieca rozgrzany kawałek drutu. Podchodzi do stołu stolarskiego i wypala drutem wyciosany środek węższej strony. Bierze szerszy drut i wypala dalszą część środka.
Później się skleja, składa się, później to się takie jałowcowe skówki robi, się stopniowo nabija, jak się sklei. Korzonki się takie jałowcowe odcina od krzaka i ciągnie te korzenie, ciągną czasem 5 metrów. To będzie z takiego 5 metrów, to będzie skówek nawet do 4, to 3, to jest jeszcze lepiej jak 5, zależy jakie skówki, bo jest skówki serce grubsze trzeba i cięse, i cięse, i cięse, i najcieńsza.
O, to jest, to wychodzi dużo jak z takiego korzenia. Kolejnie do samego brzegu i ten coś się próbuje. Do ust, czy ona egzamin zdaje, trąbi czy nie. Jest jak nie błago trąbi, to jest takie specjalne żelazko. Się upala i się trochę pokrudza się, jak robi się dłuższe troszeczkę ten ustnik. To później się jego upala i jego się skraca. I w ten czas już się mieni głos.
Z przygotowanych korzeni jałowca wytwórca plecie linki, które nakłada na połączone połówki drewna. Plecionki mają różne rozmiary. Scalają one dwie części ligawki, dlatego mężczyzna mocno nasuwa je na drewno. Do węższego otworu wkłada ustnik. Wytwórca ostukuje go młotkiem, żeby dobrze umiejscowił się w drewnie. Mężczyzna gra na przygotowanej ligawce.
A ta woda to jest w razie gdzieś jakaś prusina, czyli jakaś sparka, to ona się tą wodą uszczelnia, tak jakby powstaje taka plamka i ona się uszczelni. O, jak w duże mrozy znowu to się nabiera wodę i przeleje się i otrzymało się dawniej. Jest tak przy studni, czyli w krypie, i w ten czas strasznie leciuchno grać. I daleko, ślicznie, ładnie te tony te słychać.
Podwórko przed domem. Z długiej rynienki mężczyzna nabiera wody do ligawki i płucze jej wnętrze. Wytwórca gra na instrumencie.
Ręczny napis na białym tle. Realizacja Krzysztof Chojnacki, Piotr Szacki. Państwowe Muzeum Etnograficzne w Warszawie. Napis znika.